Ała.
Co, zaczynamy?
Zaczynamy. Hej wszystkim, z tej strony Martyna.
I Karolina.
<laughs> Świeczkę, poczekaj, poczekaj. Hej wszystkim. <clears throat> Hej wszystkim, z tej strony... Hej wszystkim, z tej strony Martyna.
I Karolina. Zapraszamy.
<laughs>
I Karolina.
Czyli MarKa.
I witamy Was dzisiaj w dupie.
To coś z tą dupą.
<laughs> Mam.
Będziesz miała całą serię dup, wiesz o tym? <laughs> Ulubione słowo Karoliny? Dupa.
Dupa. I Karolina.
Czyli MarKa.
I witamy Was w dupie. Potocznie nazywaną parówkę, czyli dupa, bo zaraz miałam do tym to zakończyć. I dzisiaj będziemy Wam pokazywać trzy fryzury na dupie. <laughs> To jest, jak już mówię na tym, to jest dupa.
No.
Jeżeli tak jak ja lubicie sobie maseczki robić na dupie.
Ty chyba bardzo chcesz coś z dupą, wiesz, Freud by się zastanowił. Jeszcze mnie łapie i mi zasłania ten kwadracik. Wkurza mnie, nie chodź za mną. Widzisz, łazi za mną. Weź kwadrata na siebie. O, wzięłaś, jakie to urocze. <laughs> Naprawdę to zrobiłaś, wiesz co? A ja mogę teraz?
Musisz tak go zabrać tak porządnie. O, widzisz? Nie. Nie kwadracie. Nie, nie.
Nie, to jest za grubo, co my robimy, a to nie działa. Jak czarownice, nie? Czekaj.
Hej wszystkim.
Znów ubyło lat, wiosna, wiosna w koło, zakwitły bzy. No, wiesz, wszystko z przedszkola się pamięta. Najpierw przerzuć, najpierw przerzuć, najpierw przerzuć, najpierw przerzuć, najpierw przerzuć,
Przerzućcie.
przerzućcie,
Przełóżcie, przełóżcie.
O, dziękuję. Ten aparat jest trochę mądrzejszy. Tak, G7X, wstydź się. Jest w torbie za karę.
No, wstydź się. Wstydź się.
W torbie za karę. <laughs> Tak i tak.
<laughs> Cześć. I to już wszystkie fryzury, które dzisiaj przygotowałyśmy.
Mamy nadzieję, że wam się spodobały.
No dobra, coś powiem, może.
Tak trzymała, w ogóle chciałam ci wyrwać. No, ja mam takie zielono-niebieskie, a ty masz bardziej w granat wchodzące, takie aż, nie? Ciemne masz, o wiele ciemniejsze masz żyły ode mnie.
Mam zielone. Zobacz to. Zielone są.
Już nie chcę.
<laughs> Do rzeczy. Krysia. Tak czekam. Aż... O, co mi się w głowie stało? Ja mogę, bo jestem taka blada przy tobie. Że ty wyglądasz taki mulat, a jak taka mąka.
Bo będzie to
<laughs> Bądź to krwi. To też pokaż z boku, dodaj pędzel.
Muszę po prostu dać nogi.
Dobrze. Zrób jak ja.
Nie, bo ja muszę... Może tak będę się po prostu. W sumie nie widać. O.
Jak będziesz głodna, to mogę zrobić nam sałateczkę i z jakimiś grzankami może zrobię.
Aucik! Nie, wolę szybciej opuścić ten lokal.
Wiesz co? Moje stopy nie są zadowolone z tego, co mówisz. Ja mogę tak nagrywać. Proszę.
<laughs> Już?
Ej, ale obiecajcie mi, że wykorzystacie ten materiał.
Ten? Konkretnie to teraz nagrałeś?
Tak.
A co za to będziemy miały, bo to wiesz.
Dwa suby.
Wow. A tu jeszcze nie zasubowałeś?
Właśnie byłem blisko, ale się zastanawiałem.
La! La, la, la! La, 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 la! La!
Ale takie przebitki mi się podobają!
Coś jest, mam wrażenie, że opada ten. <clears throat> Karolina, tak nie jesteś ładniejsza.
Jak to?
W tym kanale. Dzisiaj mamy dla Was film dość
Dość.
Dzień.
Tyryrym. Tyryrym. Chyba siadło.
Mamy to! <laughs> Musisz być bardzo blisko mnie, stara. Chodź tu. Tu widzisz?
Siemka! Nagrywam!
O! Czujesz to?
Jestem moim tatą. Tata.
O. Mamy to?
Pacie, paci, pacia, pacie, paci, paciaki.
Jak myszka.
Jezu, strasznie. Jestem moim tatą. To jest straszne. Ale przez nas same jest dość oczekiwane na tym filmie, mianowicie porównanie i te...
Na tym filmie? Witam was w filmie. Dość oczekiwanym na tym filmie.
Bo tak chyba nazywa się tego typu produkt. Dobry i fajnie, że tak ci burczy brzuch, bo chociaż tym objedzie i...
Jezu, taki chamski burk. Pokaż zęby. Masz na zębie.
Na moim kiełku Edwardowym.
Tak. A ja nie mam?
Takie delikatne plamki. W sensie nie masz tak ten, ale taka delikatna czerwień przybij.
Przeszkadza wam, że sobie wytrę zęby? O, pooglądały sobie zęby. Teraz mogą nagrywać.
Zawsze chciałam być dentystą. Dobra, ostatni raz ja i później jak to mi nie pyknie, to już tylko ty próbujesz.
Nie ma takich.
Work, work, everybody work, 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 work.
Dobra. W ogóle. Wszystko było dobrze, to było najgorsze, że wszystko było dobrze.
Szyszko?
Wszystko. Wszystko było dobrze.
Szyszko było dobrze.
Teraz ja mam próbować?
Tak.
Ja nie mam siły. Hej wszystkim, nie śmiej się.
Hej wszystkim.
<laughs> Ja widzę, że też wiesz. No, wiesz, że mi nie wyjdzie, nie? A tak patrzyłam przez okno, bo tam taka staruszka mieszka.
Patrzy.
I bardzo często patrzy.
W każdym bloku musi być baba, co patrzy. U nas też jest baba, co patrzy.
A raz jej machałam i nie odmachała.
Ja do moich brwi wybrałam pomadę.
<laughs> Przepraszam. Żygam ty.
Ja też.
Czasami piszę piosenki, wiesz?
Aha.
Dziś w klubie Bad Bank. Bad Bank.
No more.
No more.
What are you waiting for?
Nie. Żadna nie trafiła.
Pokażemy ten sap, ty tak mi dobrze poszło!
3, 4, bo ja już się robię lwem. Nie wiem, od czego zacząć.
Napiję się za to, że zaakceptowałaś.
A tam teraz już nie wódeczka, teraz whisky. Głowy, nie?
Boże, mam déjà vu!
3, 4.
Mam déjà vu!
Mam déjà vu!